Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie ponownie jak co tydzień. Mam dla Was znowu garstkę, garstkę pozycji do obejrzenia w przyszłym tygodniu. Przejdźmy do programu. W poniedziałek, w poniedziałek dwudziestego siódmego kwietnia na kanale Kino T V miałem dla Was francuską, francuską komedię kryminalną, komedia, komedia kryminalna francuska z dwa tysiące ósmego roku W rodzinie. Jest to właśnie taki dosyć mało znany film i taki trochę niedoceniany, tak sądzę. A naprawdę bardzo fajna, solidna komedia kryminalna z, z mocną obsadą, bo to między, między innymi André Dussollier i Mio Mio w, w obsadzie, w głównych rolach. Naprawdę bardzo fajne, bardzo fajna komedia kryminalna, autentycznie polecam. Więc o czternastej pięć na Kino T V w, sobo-, w poniedziałek dwudziestego siódmego kwietnia. We wtorek, we wtorek na kanale Ale Kino o dwudziestej drugiej trzydzieści z bardzo dobry amerykański horror, jeden z najlepszych horrorów ostatnich lat na pewno, To przychodzi po zmroku. Taki dosyć, powiedzmy, że dosyć świeży, z dwa tysiące siedemnastego roku, więc sprzed, sprzed trzech lat. Naprawdę znakomity film, do tego właśnie trochę nie, nie do końca typowy horror, bo, bo tutaj mało mamy jakieś, jakieś makabry, nie ma jakichś zwrotów akcji straszących, od, od, odruchów, odruchów warunkowych, jakichś, że nic, nie wyskakuje nic z gruchy, nic z pietruchy przed, przed, przed kamerą, czy jakieś cięcia, cięcia montażowe nie hałas, nie hałasują, więc można powiedzieć, wszystko jest zacnie. Jest to taka, taka historia pokazana, historia rodziny pewnej mieszkającej w domu na uboczu, gdzieś tam w lesie. Czasy są jakieś tam apokalipsy, to wiadomo ogólnie, jakichś tam komunikatów, jakiś wirus taki śmiertelny panuje i oni są tam, chronią się, żeby no, przed innymi ludźmi tak naprawdę, żeby się nie zarazić. Ojciec tak niesamowicie troszczy się to, to rodzina, jak to ojciec, ale tak można powiedzieć, ma, ma się wrażenie, tak na, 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 na pograniczu paranoi już ten ojciec. I tutaj znakomicie zagrany, zwłaszcza tutaj ojciec jest bardzo, znaczy taki ceniony, ceniony amerykański aktor, też reżyser, który w roli głównej, znaczy w jednej z głównych ról, a tutaj można powiedzieć z punktu widzenia chłopca młodego, który tego dorastającego. I to taka jedna scena, taka, którą ogólnie powiem, bo nie chcę spoilerować, taka jedna scena jest, można powiedzieć, taka na granicy jawy i snu, ewidentnie z punktu widzenia tego chłopca. Naprawdę, obejrzycie film, to mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, o co mi chodziło. Naprawdę ta, film, ta scena robi ten film, tak, to już taka jest taki, taki opus magnum te, te, tego, tego całego filmu, ta scena. Dobrze, tak czy inaczej, to przychodzi po zmroku, naprawdę polecam. W, w, w środę, w środę, w środę, w środę, w środę, w środę na kanale Ale Kino mamy tutaj film Blask o dziesiątej pięćdziesiąt. Jest to japońsko-francuski, tak naprawdę bardziej, bardziej japoński film, takie cenione reżyserki Naomi Kawase. Taka historia, można powiedzieć, taki z gatunku melodramat.
gdzie dwoje ludzi, audiodeskryptorka i audiodeskryp-, audi-, audiodeskryptorka i tracący wzrok fotografik spotykają się i rodzi się między nimi uczucie. No taki mały film wypełniony naprawdę emocjami, w taki sposób subtelny, oszczędny, gdzieś tam dialogowa, jak to, jak to zwyczaj Japonia, no, to taka kultura może powiedzieć, gdzie bardzo się powściąga, gdzie dzieci się uczy w, szko-, w szkole, żeby ukrywać emocje. Taka, taka kultura. Tak czy inaczej tutaj właśnie można powiedzieć w sposób, w sposób oszczędny, piękny wizualnie, taki wysmakowany obraz i naprawdę bardzo emocjonalny, naprawdę polecam. Blask. Dobrze. Tutaj na, w środę mamy film Erika Rohmera kolejny, po cyklu właśnie, po cyklu czterech pół roku, to mamy film, który zamyka kolejny cykl, znaczy wcześniejszy, znacznie wcześniejszy, bo to jest film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. To jest taki w sumie najgłośniejszy film Erika Rohmera. Tytuł jest Moja noc u Maud. Film o dwudziestej dwadzieścia pięć na T V P Kultura, żeby było jasne, w środę, e, przepraszam, w czwartek, trzydziestego kwietnia. E, film czarno-biały, w ogóle bardzo powściągliwy w formie, też aktorstwie, e, znakomity aktor u Erika Rohmera, bardzo przemyślane, perfekcyjne dialogi, wszystko, wszystko się dzieje bardzo naturalnie, e, znakomite kino naprawdę, to jest jeszcze wyższa półka niż, niż tamta trylogia, o wiele późniejsza, e, czterech pół roku. To jest naprawdę taki, taki chyba opus magnum Erika Rohmera ten film. Więc polecam, Moją, Moja noc u Maud. Dobrze, przejdźmy do kolejnych dni. W piątek, w piątek znakomity amerykański film Boyhood na T V N o jedenastej trzydzieści pięć. Film Richarda Linklatera, znakomitego reżysera, który ma, jak mało który twórca ma ucho do dialogów takich bardzo naturalnych. On odpowiada między innymi za, za jedną z moich ulubionych trylogii filmowych, taka, takie filmy gadane przed wschodem słońca, przed zachodem słońca i przed północą. Do zobaczenia w, w, kiedyś po kwarantannie w cztery numer siedemnaście. Polecam bardzo. Gdzie w głównych rolach byli bardzo młodzi wtedy, a utalentowani Julie Delpy i Ethan Hawke. Tutaj mamy też Ethana Hawke'a jako ojca głównego bohatera. Jest to historia rozgrywająca się na przestrzeni dwunastu lat. Film kręcony był przez dwanaście lat, taka ciekawostka Jobsa. Filmowcy spotykali się raz na tydzień, raz, raz do roku spotykali się i kręcili zdjęcia. I tutaj główny bohater, taki chłopiec właśnie dojrzewa właśnie na oczach widzów, jak to się mówi, i to naprawdę jest fantastyczne, znakomite kino, bardzo też takie naturalne właśnie, znakomite takie naturalne dialogi. Świetny film ze świetnymi rolami Ethana Hawke'a i Patricia Arquette w roli rodziców głównego bohatera. Naprawdę fantastyczny film, polecam. Dobrze, i tego samego dnia na Ale Kino to bym wyróżnił dwa takie filmy francuskie. Corpo, polski tytuł taki jest, o szesnastej dwadzieścia. Jest to taki dramat o takiej kobiecie dojrzałej, takiej młodej, młodej dojrzałej kobiecie pracującej w korporacji i tu pokazane są te mechanizmy tego właśnie takiego bezwzględnego życia, życia korporacyjnego, może powiedzieć, tych mechanizmów, przez które, która, która co jakiś czas przemieli jakiegoś człowieka, można powiedzieć bez, bezdusznie, tylko po to, żeby jakieś tam lepsze były, były wyniki finansowe, taka jest taka, taka czy a nie, a nie inna strategia marketingowa, marketingowa firmy. I tutaj główny bohaterka, może powiedzieć, doprowadza do pewnej tragedii pewnego, pewnego człowieka, mniej lub bardziej pośrednio, czy bezpośrednio wręcz nawet, mniejsza o to, bo sami zobaczycie. No i później próbuje, może powiedzieć, jakoś, jakoś nie wiem, naprawić, czyli to możliwe tę sytuację. Naprawdę interesujące, solidne, francuskie takie dramatyczne kino, że tak powiem, w sensie dramat, dramat obyczajowy, dramat. I o dwudziestej dziesięć film nie byle kogo, bo braci Dardenne, więc jednych, jednych z ulubieńców festiwalu w Cannes, gdzie tam też czasami spotkają się z innymi, z innymi, z innymi utalentowanymi braciszkami braćmi Coen, a nie teraz nie, nie, nie mowa o braci Coen, w każdym razie jest to film braci Dardenne właśnie, francuskich takich mistrzów współczesne, współczesnego kina społecznego, takiego współczesnego realizmu, mistrzów współczesnego, współczesnego realizmu. Jest to, jest, nie jest to, nie jest to ich najlepszy film, ale i tak to bardzo solidne kino, takie właśnie dramat obyczajowy, gdzie Marion Cotillard, więc duże nazwisko w kinie francuskim, bez makijażu, gra taką zwyczajną kobietę borykającą, zmagającą się z takim zwykłym życiem. E, naprawdę bardzo solidne, świetnie zagrane, jakby to wiadomo, Marion Cotillard, więc klasa sama w sobie, można powiedzieć. E, kino braci Dardenne, więc polecam. Dwa dni, jedna noc, o dwudziestej dziesięć na Ale Kino, w piątek pierwszego maja. E, dobrze, e, czy dalej coś mamy? E, w niedzielę. W niedzielę tutaj bym, bym wam, wam jeszcze zakończył ten przegląd propozycją komediową, bo nie często się widzi udane komedie, wiadomo, to jest to bardzo trudny gatunek, podobnie jak melodramat, może powiedzieć, są te dwa takie chyba takie najtrudniejsze gatunki w kinie. Jeszcze melodramat chciałem powiedzieć, podobnie jak film biograficzny, no tak, biografia i komedia są takie dwa, dwa szczególnie trudne gatunki. Tu mamy rzeczywiście bardzo udaną komedię francuską pod tytułem R R. Trzy duże R i bodajże trzy albo cztery małe R, miesza to pisownia tego typu. O piętnastej czterdzieści pięć na kanale T V N siedem. Jest to film Alana Chabata, więc takiego cenionego francuskiego aktora, bardzo wdzięcznego, jednego z moich ulubieńców, jeśli chodzi o aktorów komediowych, zwłaszcza francuskich. Ja dzisiaj on tutaj z, z powodzeniem przed kamerą, za kamerą, też z innym filmem też kojarzycie na pewno film, znakomitą komedię, też w jego reżyserii, też on tam był przed kamerą, Asterix Misja Kleopatra. Tutaj właśnie to jest ten sam twórca, który, tutaj mamy właśnie znakomitą komedię, gdzie mamy naprawdę to jest film, nasz film to jest taki ciąg gagów, takich bardzo zabawnych, bezpretensjonalnych, takich może trochę głupkowatych, ale to jest taki, taki rodzaj, taki rodzaj humoru. Ale autentycznie jest to tak naprawdę w samym sobie kino bardzo inteligentne, bo takie bardzo właśnie zabawne i, Tutaj właśnie dużą rolę odgrywają dialogi, a w doskonałym tłumaczeniu Bartosza Wierzbięty, to, jest, to, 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 już jest, to już jest specjalista od, od naprawdę świetnych dialogów komediowych i przy polskim świetnym dubbingu, wiadomo, że Polacy słyną ze świetnych, ze świetnych, ze świetnych dubbingów, zwłaszcza do filmów, do filmów animowanych, ale tutaj akurat jest na szczęście chlubny przypadek, że też do filmu fabularnego udało mi się zrobić świetny dubbing. Więc polecam R o piętnastej czterdzieści pięć na T V N siedem. Dobrze, czas mi się już kończy. Życzę Wam miłej niedzieli odpoczynkowej i spokojnej. Odpoczywajcie sobie i co, do zobaczenia, do usłyszenia i na razie.